Ogłoszenia duszpasterskie. O 20 medytacja karmelitańska. W tym samym czasie możliwość skorzystania ze spowiedzi. Kolekta przeznaczona na Wyższe Śląskie Seminarium Duchowne. Nabożeństwa różańcowe odbywają się od poniedziałku do soboty o 17:15. W niedzielę o 15:15. Dla dzieci przygotowaliśmy plansze oraz obrazki, które będą rozdzielane podczas każdego nabożeństwa. Zapraszamy najmłodszych do odmawiania modlitwy różańcowej do mikrofonu przed Najświętszym Sakramentem. W poniedziałek o 8:30 nabożeństwo ku czci świętej Joanny Beretty Moli. Wieczorem zapraszamy na mszę w intencji róż różańcowych rodziców modlących się za dzieci. W Kozłowej Górze kolejne spotkanie kursu Alfa. W środę po mszy o 8:00 śniadanie dla seniorów. Podczas mszy o godzinie 18:00 ustanowieni zostaną nowi lektorzy. Zapraszamy do udziału w tej Eucharystii wszystkich parafian, szczególnie tych, którzy pełnią zaszczytną posługę lektora w naszej wspólnocie. O 19:00 spotkanie chóru Akatyst. Zapraszamy wszystkich potrafiących i lubiących śpiewać. W tym tygodniu pierwszy czwartek, piątek i sobota miesiąca. W czwartek o 16:30 msza szkolna. Wspólnota w drodze zaprasza wszystkich chętnych na spotkanie modlitewne w czwartek, 5 października o 19:00 do domu parafialnego. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich, może szczególnie tych, którzy dotychczas nie mieli jeszcze okazji uczestniczyć w spotkaniach. W piątek o 8:30 nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa. O 19:00 msza młodzieżowa. Zapraszamy kandydatów do bierzmowania. W sobotę o 7:30 księża odwiedzą chorych i wiekiem osłabionych parafian. O 8:30 nabożeństwo do Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny.
Przyszłą niedzielę od 9 do 13 będzie można oddać krew. Kolekta na cele parafialne. Zapraszamy na modlitwę różańcową w tygodniu 17:15, w niedzielę 15:15. W środę 11 października o 18:45 ksiądz Michał zaprasza na pierwszą w tym roku formacyjnym katechezę dorosłych. Temat: Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Zapraszamy na parafialną pielgrzymkę do Grecji od 31 maja do 7 czerwca. Zapisy wraz z zaliczką 1000 zł w kancelarii parafialnej. Koszt całkowity 4100 zł oraz 160 euro. Organizatorem jest Biuro Podróży Santiago Tours, opiekunem duchowym ksiądz Dawid. Szczegóły pielgrzymki dostępne na stronie parafialnej, w folderach z tyłu kościoła, także w kancelarii parafialnej. Zapraszamy również na pielgrzymkę do Kalisza i Lichenia 11-12 listopada. W planie nawiedzenie sanktuarium świętego Józefa oraz Bazyliki Matki Bożej Licheńskiej. Szczegóły dostępne z tyłu kościoła. Zapisy w kancelarii, koszt 460 zł. Dziękujemy paniom i panom za sprzątanie naszego kościoła i kaplicy adoracji oraz dekoracje kwiatowe. Dziękujemy wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób wspierają naszą parafię. Prezydent miasta Piekary Śląskie we współpracy z piekarskimi podmiotami leczniczymi organizuje w miesiącu październiku akcję pod tytułem Postaw na zdrowie, w ramach której będzie można skorzystać z bezpłatnych konsultacji i porad medycznych w placówkach ochrony zdrowia na terenie miasta. Serdecznie zapraszamy do udziału w niniejszym przedsięwzięciu. Zapraszamy mieszkańców na obchody Dnia Różowej Wstążki ze Stowarzyszeniem Wspólnota Amazonek Feniks, które organizowane będą 13 października przed budynkiem Urzędu Miasta Piekary Śląskie przy ulicy Bytomskiej od 11 do 15. Szczegóły dostępne na plakatach, a także na stronie internetowej miasta.